Wiesz, że prawda jest nieubłagana. Nie ma od niej ucieczki. Obraz, jaki on miał o tobie, nie był prawdziwy. To, w co wierzył, teraz się rozsypuje. A ty? Tylko obserwowałaś. On wyidealizował wersję. A kiedy prawda wyszła na jaw, wszystko się zmieniło. Reakcja była natychmiastowa. Niedowierzanie, szok. Próbował zrozumieć, ale nie potrafił. Poczuł się zdradzony przez własne postrzeganie. Ty nic nie zrobiłaś. Po prostu istniałaś. On się sfrustrował, zaskoczył się tym, co odkrył. Wzór jest prosty. On wierzy, że zna, że rozumie, że ma kontrolę. A ty zauważasz, że to nigdy nie było o nim, że to zrozumienie nie zmienia twojej istoty, że zawsze byłaś poza jego oczekiwaniami. Prawda to tylko odbicie. W rzeczywistości to on był w szoku. A ty? Ty trwasz. Nic się nie zmienia, ponieważ istoty nie można kształtować przez zniekształcone postrzeganie. Jeśli on nie potrafi zobaczyć, to nie jest twój problem. Rzeczywistość została już przedstawiona. Huk prawdy rozbrzmiał w jego umyśle. Szukając powodów, próbował uzasadnić swoje zamieszanie. Frustracja przerodziła się w złość. Rzucił słowa jak broń, ale one cię nie dosięgły. Jego obrona była pusta. Desperacka próba odzyskania kontroli, której nigdy nie miał. Patrzyłaś niemal z wyrachowanym chłodem. Czułaś, jak zmienia się jego energia. Desperacja mieszała się ze złością. Chciał, żebyś czuła się winna za swoje ujawnienie. Chciał, żebyś dopasowała się do narracji, którą zbudował, ale nie ruszyłaś się. Stałaś mocno zakorzeniona w rzeczywistości. Tymczasem on próbował podważyć twoją siłę. Każda wysłana wiadomość niosła ton ukrytego oskarżenia. Nie jesteś tym, za kogo cię uważałem, ale o to chodziło. Nigdy nie byłaś. On widział tylko to, co chciał widzieć. Twoje prawdziwe ja zawsze tam było, czekało na uznanie. Słowa trafiały na głuche uszy. On zaczął przypominać sobie chwilę, szukając błędów w waszych interakcjach. Próbował znaleźć dowody na twoją rzekomą nieautentyczność, ale między wami była zasadnicza różnica. Podczas gdy on gubił się w mentalnych labiryntach, ty byłaś jasna i określona. Wiedziałaś, kim jesteś i ta świadomość była twoją siłą. Chciał, żebyś czuła się niepewnie. Chciał, żebyś kwestionowała swoją wartość, ale ty nie ustąpiłaś. Opór nie tkwił tylko w twojej postawie, lecz w głębokim zrozumieniu, że percepcja to więzienie dla tych, którzy nie potrafią dostrzec poza barierami, które sami budują. Jego gniew ewoluował, teraz zakorzeniony w bezsilności. Każdy konflikt wywoływał więcej urazy, a ty?
Trwałaś w ciszy. Ciszy, która mówiła głośniej niż jakikolwiek krzyk. Potrzebował cię jako odbicia, ale ty już rozbiłaś lustro. Nie było już miejsca na manipulację. Czas mijał, ale dynamika pozostawała. Męczył się w poszukiwaniu odpowiedzi, w rozmowach z przyjaciółmi. W każdym opowieści próbował usprawiedliwić swój ból, ale prawda była surowa. Bał się tego, czego nie mógł kontrolować. A ty byłaś ucieleśnieniem tej wolności. Wolności, której nigdy nie mógłby ci odebrać. I tak wzór się powtarzał. Starał się, byś czuła wyrzuty sumienia, a ty po prostu obserwowałaś, obojętna, pozwalając, by jego fale emocji uspokoiły się. W głębi duszy oczekiwał, że ci zależy. Oczekiwał, że znowu dopasujesz się do jego wzorca. Ale ty już uwolniłaś się od oczekiwań innych. Prawda miała swoją cenę, a cena należała do niego. Za każdym razem, gdy próbował cię stłamsić, ranił się jeszcze bardziej. Frustracja stała się stałym cieniem. Nie mógł zrozumieć, że twoja istota nie mogła być zredukowana do etykietki. Twoja indywidualność nie była jego przedłużeniem, była odrębną jednostką. Pewnego dnia wysłał inną wiadomość, bardziej spokojną. Próbował wygładzić krawędzie, ale ton był pełen rezygnacji. Nie było żalu, tylko gorzkie pogodzenie się. Zaczął dostrzegać, że problemem nie byłeś ani ty, ani niż on sam, lecz rozbieżność między tym, czego pragnął, a tym, co naprawdę istniało. Zauważyłeś, że przygotowywał się do odejścia. Nie z miłości, ale z desperacji. Musiał iść naprzód, aby uniknąć konfrontacji z własnym zniekształconym postrzeganiem. A ty? Już go puściłeś, zanim jeszcze podjął decyzję. To była najtrudniejsza prawda do zaakceptowania. Separacja była konieczna. Dla niego, dla ciebie. Nie mógł dłużej podtrzymywać stworzonego wizerunku, a ty nie miałeś obowiązku podtrzymywać iluzji. Z biegiem dni ogarniała cię nowa klarowność. Nie było żalu, poczułeś lekkość. Ta transformacja nie była stratą, lecz odrodzeniem. Wolność była namacalna. Nowy horyzont zarysował się bez ciężkich chmur, które wcześniej przesłaniały twoje widzenie. Rzeczywistość została odsłonięta. Istota przetrwała chaos. Co teraz pozostaje, to iść naprzód, bez żalu ani więzów. Tylko pewność, że każda podjęta decyzja kształtuje twoją przyszłość. A ta przyszłość jest tym, co z niej uczynisz. Bez pułapek, bez iluzji. Prawda nie jest przyjemna, ale jest wyzwalająca. I nauczyłeś się tańczyć w świetle tej wiedzy. To jest twój dziedzictwo. To jest twoja moc. Rzeczywistość została już przedstawiona. Nie czekałeś na potwierdzenie. Uwolnienie zostało umocnione w twojej rutynie. Każdy dzień był zdecydowanym krokiem naprzód, bez cienia przeszłości, która uparcie rozbrzmiewała jego żalem. Nauczyłeś się słuchać ciszy, która pozostała. Pustki, tak, ale także przestrzeni pełnej możliwości.
Podczas gdy on szukał odpowiedzi w innych twarzach, ty odkrywałeś nową wersję siebie. Świat był tam, czekając na odkrycie na nowo, a każdy róg miał coś do zaoferowania. Poczucie lekkości nasilało się, jakby twoje niewidzialne łańcuchy w końcu zostały przecięte. Była wokół niego pulsująca energia. Powietrze wydawało się świeższe, kolory bardziej żywe. Rozmowy z przyjaciółmi stały się głębokimi dialogami, dalekimi od powierzchowności, która wcześniej dominowała wasze interakcje. Pojawiło się nowe zrozumienie między wami, połączenie, które nie zależało od przeszłości. Zaczął dostrzegać, że życie toczy się bez niego. Każda dzielona historia, każdy wymieniony śmiech tylko utwierdzał go w przekonaniu, że nie byłaś już zakotwiczona w tym, co było. Echa jego frustracji zamieniały się w zaledwie odległe szepty, podczas gdy tworzyły się nowe więzi. Ale był jeden szczegół, którego nie można było zignorować – jego nieustanne poszukiwanie sensu. Próbował znaleźć wyjaśnienia we wspomnieniach, w każdym spojrzeniu, jakie wymieniał z otaczającymi go osobami. Szukał w życiu innych ludzi tego, co utracił w tobie. Ale te poszukiwania nie przynosiły ukojenia, tylko potęgowały samotność, która go pochłaniała. Złość zamieniła się w rozpacz. Zaczął obserwować twoje ponowne spotkanie z życiem. Teraz byłaś niezależną siłą i to go przerażało. To, co było zniekształconym odbiciem, stało się ostrym lustrem, które pokazywało mu, kim naprawdę jest. Każdy twój uśmiech przypominał mu, że kontrola, którą myślał, że ma nad tobą, była dobrze zbudowaną iluzją. Próbował wznowić komunikację. Wiadomości wysyłane były pełne nostalgii, ale wiedziałaś, że nie ma powrotu, już nie. Słowa brzmiały pusto jak echo w jaskini. Chciałabyś znów się dostosowała do obrazu, który stworzył, ale już to pozostawiłaś za sobą. A on to dostrzegał, ale nadal walczył z prądem. W niektóre noce łapałaś się na myśleniu o nim. Nie z tęsknoty, ale ze zdumienia, jak ktoś, kto kiedyś zajmował tak dużo miejsca, teraz stawał się rozmytym wspomnieniem. Nie miałaś współczucia dla jego bólu. Empatia była tylko pozostałością po cyklu, który już nie istniał. I tak życie toczyło się dalej. Słońce wschodziło i zachodziło. Naturalny cykl, bez niesnask wymuszonych przez tamto kręte połączenie. Śmiech i chwile radości były prawdziwe, wynikające z wolności, która pozwoliła ci być autentyczną. Świadomość o własnej drodze pogłębiła się. Zaczęłaś odkrywać nowe umiejętności, nowe zainteresowania. Zamiłowanie do sztuki, pasja do pisania, pragnienie podróżowania. Każde z tych doświadczeń, tak twoje, tak autentyczne, karmiły esencję, której on nigdy nie dojrzał. Z każdą nową odkryciem czułaś się bardziej cała. Tymczasem on gubił się w swoich własnych labiryntach. Media społecznościowe stały się polem emocjonalnej bitwy.
Obserwował z daleka, próbując rozszyfrować każdy twój ruch. Rosnął w nim lęk przed całkowitą utratą obrazu, który sobie stworzył. Trapiła go niepewność. Każde kliknięcie na twoje zdjęcia, każda wiadomość pozostawiona bez odpowiedzi pogłębiały przepaść między wami. Opowiadał o tobie w gronie przyjaciół, ale historie były zniekształcone. Ton jego głosu mówił o straconej miłości, ale prawda była taka, że próbował odzyskać ideę, nie osobę. Jego percepcja stała się więzieniem, a każda próba ponownego nawiązania kontaktu bolała bardziej niż jakakolwiek iskra namiętności. Czas mijał, a ty stawałaś się dla niego coraz większą zagadką. Nowy spokój, który od ciebie emanował, był wyraźnym znakiem, że cykl naprawdę się zamknął. Pozostały już tylko fragmenty tego, co kiedyś było związkiem. W głębi serca wiedziałaś, że on musi stawić czoła temu, kim się stał. Odkrycie, że prawdziwa wolność tkwi w wyzwoleniu się. Lekcja, której jeszcze nie zdążył się nauczyć. I tak, podczas gdy ty zmierzałaś ku nowym horyzontom, on pozostawał uwięziony w przeszłości, odległym echem, którego nie można było uratować. Rzeczywistość została już przedstawiona i wybrałaś pójście naprzód, bez patrzenia wstecz, obejmując to, co miało nadejść. Czas mijał, a ty odkrywałeś nowe horyzonty. Zdobyta wolność nie była tylko słowem, ale namacalnym uczuciem. To, co wcześniej było ciężarem, teraz przekształcało się w lekkość. Zacząłeś odkrywać siebie na nowo, w nowym świetle. Pojawiła się nowa rutyna, pełna małych zwycięstw. Poranki były jaśniejsze, uśmiechy bardziej szczere. Każdy krok poza cieniem przeszłości był jak akt buntu przeciwko konformizmowi, który kiedyś zaakceptowałeś. Nauczyłeś się tańczyć w swoim własnym rytmie, łączyć się z nowymi ludźmi, którzy nie próbowali kształtować cię według swoich oczekiwań. Ale kiedy ty posuwałeś się naprzód, on pozostawał otoczony echami swojej własnej kruchości. Dni stawały się dla niego długie, pełne nierozwiązanej udręki. Patrzył bezradnie, jak rozkwitasz. W jego życiu istniała pustka, którą próbował wypełnić wspomnieniami. Stały się one jego cichymi towarzyszami, lecz każde z tych wspomnień o waszych wspólnych chwilach było naznaczone bólem, który nie przemija. Mówił o tobie, próbował przywołać rozmowy z przyjaciółmi, szukając uznania lub drobnych okruchów walidacji, ale słowa brzmiały pusto jak rozstrojona melodia. Próby ponownego nawiązania kontaktu były jak zagubione echo na wietrze. Wiedział w głębi duszy, że to, co było między wami, nie mogło zostać odzyskane. Tymczasem ty pozwalałeś sobie na odkrywanie nowych relacji. Każda interakcja przypominała ci, jak bardzo się uwolniłeś. Dotyk nowych dłoni, wspólne śmiechy, wszystko wydawało się świeże i pełne życia. Nauczyłeś się ponownie otwierać na świat bez łańcuchów, które wcześniej cię trzymały. Podejmowałeś ryzyko, stawiałeś czoła niepewnościom, a każdy nowy dzień stawał się dowodem twojej odwagi. On walczył z wewnętrzną burzą.
Gniew stał się jego stałym towarzyszem, a desperacja w relacjach z przyjaciółmi tylko pogarszała jego stan. Nie było szczerej radości w ich towarzystwie, to było jak szukanie pocieszenia w rozbitym lustrze. Próbował przekonać siebie, że miłość naprawdę istniała, ale teraz pozostał tylko zamęt. Dni dłużyły się, gdy jego umysł szukał odpowiedzi w miejscach, które nie mogły przynieść spokoju. Zaczynał obwiniać się za to, czego nie mógł kontrolować. Każda nieodpowiedziana wiadomość otwierała nową ranę. Każdy jej uśmiech, który widział z daleka, powodował nową mękę. Nowa wolność, którą zdobyłaś, nie tylko go wyzywała, ale także obnażała. Wiedział, że obraz, który z takim trudem zbudował, się rozpada, a ty stawałaś się coraz bardziej nieosiągalna. Ta rzeczywistość go pochłaniała. Czekanie na twoją odpowiedź stało się torturą. W chwilach słabości próbował pogodzić się z myślą, że przeszłość stanie się tylko wspomnieniem, ale każda próba powodowała jeszcze większe poczucie bezsilności. Chciał wiedzieć, jak sobie radzisz, co robisz, ale obawiał się, że jego słowa zabrzmią jak wołanie o pomoc. I tak zamilkł. Ty, całkowicie nieświadoma tej wewnętrznej walki, byłaś zbyt zajęta obejmowaniem chwili obecnej. Odkryłaś nowe pasje, malarstwo stało się ucieczką, pisanie sposobem wyrazu. Każde pociągnięcie pędzla, każde słowo pomagały utrwalić twoją tożsamość, teraz uwolnioną od więzów, które wcześniej cię ograniczały. Noce były wypełnione niespodziewanymi przygodami. Brałaś udział w wydarzeniach, poznawałaś inspirujących ludzi, a każda nowa doświadczenie rozszerzało twoje zrozumienie samej siebie. Rozmowy płynęły z łatwością, a ty czułaś się żywa. Prawda jest taka, że nigdy nie przestałaś być sobą. Po prostu ukrywałaś to w imię czegoś, co uważałaś za miłość. On z drugiej strony stał się mimowolnym widzem twojego życia. Obserwował twoje zdjęcia w mediach społecznościowych i odczuwał mieszaninę melancholii i żalu. Interakcje, które wcześniej wydawały się naturalne, teraz wydawały się odległe. Każde kliknięcie, aby zobaczyć jej uśmiech, aby podejrzeć jej szczęście, było jak sztylet w jego własnym sercu. On by tego nie zrozumiał, ale prawda jest taka, że rany, które nosił, powstały z jego własnego wyboru, by nie dostrzegać rzeczywistości. Tygodnie zmieniły się w miesiące, a odległość między wami rosła. Był uwięziony w swojej własnej narracji, podczas gdy ty szłaś naprzód bez oglądania się za siebie. Dylemat wewnętrzny rósł, jak radzić sobie z tym, co stracił. Myślał o wysłaniu ci wiadomości, ale wahał się. Wiedział, że każdy kontakt mógłby otworzyć stare rany, ale również odczuwał, że potrzeba zrozumienia, co się stało, staje się nieznośna.
Kiedy w końcu zdobył się na odwagę, napisał kilka słów, ale na końcu wszystko usunął. Strach przed zrujnowaniem nowego życia, które zbudowałaś, paraliżował go. Czego nie zauważył, to to, że dla ciebie rozstanie już było formą wyzwolenia, a każde nowe doświadczenie było niezbędnym krokiem w kierunku samopoznania. I tak życie toczyło się dalej. Podczas gdy oddawałaś się eksploracji swojej prawdziwej istoty, on tonął w swoich emocjach, coraz bardziej oddalając się od osoby, którą mógłby być, gdyby nauczył się dostrzegać prawdę. Rozłączenie się utrwaliło, a wśród emocjonalnej burzy musiał w końcu stawić czoła najboleśniejszej myśli. Prawdziwa miłość nigdy nie trzymała się zniekształconych idei. I podczas gdy walczył, szukając sensu, ty rozkwitałaś. Rzeczywistość została przedstawiona. Nigdy nie zatrzymałaś się, by prosić o pozwolenie na pełne istnienie. A teraz objęłaś każdą nową niuans życia z pewnością, że przyszłość należy do tych, którzy stają się protagonistami własnych historii.